Istnieją powodujące nami wielkie siły, których nie tworzymy sami, a one kierują naszym przeznaczeniem.
that we don't create, that we're, that we're, that we're subordinate to in some of them, and they move our destinies. That was the Greek view.
To był punkt widzenia Greków i jest coś w tym.
There's something, it, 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 it teaches you humility to understand that, that there's a hell of a lot more going on behind the scenes, and you're, you're the driver of a very complex vehicle, but you don't understand the vehicle very well, and it's got its own motivations and methods, and sometimes you think it's doing something and it's doing something completely, completely different.
Coś zrozumienie czego uczy pokory. Zrozumienie tego, że za kulisami dzieje się o wiele więcej, a my jesteśmy kierowcami bardzo skomplikowanego pojazdu, którego niestety zbyt dobrze nie rozumiemy. A on ma swoje popędy i metody. Czasami myślimy, że robi jedno, podczas gdy tak naprawdę robi zupełnie coś innego.
You see that in psychotherapy all the time, because you know, you help someone unwind a pattern of behavior that they've manifested forever.
Widzimy to cały czas w psychoterapii, ponieważ pomagamy ludziom rozwikłać wzorzec zachowania, który stosowali od zawsze.
First of all, they describe it, then they become aware of it, then maybe they start to see what the cause is.
Najpierw osoba opisuje go, następnie uświadamia go sobie i możliwe, że w tym miejscu zaczyna zauważać, skąd się wziął.
They have no idea why they were acting like that.
Zdaje sobie sprawę, że nie miała pojęcia, dlaczego zachowywała się właśnie tak, a nie inaczej.
You know, they have to have the memory that produced the, the behavioral pattern to begin with. It has to be brought back to mind, and then it has to be analyzed and assessed, and then they have to think about a different way of acting, and extraordinarily complex.
Musi odnaleźć wspomnienie tego, co dało temu wzorcowi zachowania początek. Musi sobie to przypomnieć, następnie przeanalizować to i ocenić, po czym stworzyć inny sposób działania.
So